Drodzy parafianie, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałbym Wam, jako proboszcz tej parafii, złożyć najserdeczniejsze życzenia. Niech Chrystus, który przychodzi do nas, aby być Bogiem z nami, rozpromienia wasze życie swoim światłem. Niech was obdarza swoim pokojem, którego świat dać nie może. Niech udziela wam swojej radości i siły do codziennego wypełniania swoich obowiązków. A zbliżający się nowy rok, który w Kościele będzie obchodzony jako rok święty, związany z jubileuszem 2025 lat od narodzenia Chrystusa, niech będzie rokiem dobrym i pomyślnym. Przeżywajcie ten rok w duchu chrześcijańskiej nadziei, zgodnie z hasłem tego roku, który brzmi: Pielgrzymi nadziei. Bądźcie takimi pielgrzymami nadziei wśród ludzi, do których was Bóg posyła. Nieście im chrześcijańską nadzieję, szczególnie wszędzie tam, gdzie panuje smutek i rozpacz. Zdrowych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku. Szczęść Boże.